Witam wszystkich w Transport Fever. To jest jeden z ostatnich razy, kiedy widzicie takie pociągi. Parowy, stary elektryczny, który obsługiwał te trasy. Od teraz powoli będziemy wchodzili w nową erę. Erę szybkich pociągów, dużych prędkości. Już mamy T G V, już zaczynam powoli dostosowywać trasy do tegoż pociągu. O, takie pociągi podchodzą już powoli do lamusa. Całkowicie zrezygnujemy z ery pary na rzecz ery prędkości. Rozwój. A dzisiaj zajmiemy się rozbudową linii do Białegostoku z Lublina oraz yy, tą samą linię rozbudujemy Kielce, Częstochowa, Katowice, bo to jest linia regionalna, którą tutaj doprowadzaliśmy, prawda? Którą należałoby już skończyć. I zajmiemy się też puszczeniem ekspresu. Ja my- myślę sobie, żeby ekspres, ten numer cztery, on ze Szczecina leci przez Kraków, jeszcze tam dojeżdżał dwie stacje, czyli Białystok aż do Olsztyna. O, aż tutaj. Więc jest to do zrobienia na dzisiaj. I tak. Tutaj coś takiego. Tylko ja bym chciał, kolego, żebyś... O, właśnie. Trosz, ale troszkę, dobra. Tak bez przesady. Może troszkę niżej, wiesz? Może odrobinkę niżej, jakbyś... Jakbyś mógł. O! Coś w ten... Coś w ten deseń. Takie coś. Pokaż, na ile ty tam wchodzisz. Jeszcze poziomicę trzeba uruchomić. Tak jest. Poziomica ważna rzecz. Bez poziomicy dwadzieścia cztery. A tutaj jest szesnaście. Powinno wystarczyć. Nawet nie wiem, czy nie niżej. Tak na dwadzieścia jeden by zrobił. I dotąd na chwilę wyburzymy. I odtąd zajmiemy się już jazdą w poziomie. Obyś coś takiego mi tutaj zaproponował, tak? Tylko Na razie to wybuduję na moście, aby później... Czekaj, czy ty mi tutaj wzlatujesz, czy mi się wydaje? To tak trochę wysoko, nie? Zaraz, zaraz. Nie, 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 nie o to mi chodziło, nie, zupełnie nie o to. Kolego, nie, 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 w ogóle, w ogóle zupełnie, absolutnie. E, tutaj zrobimy w takim razie to wymarzemy. O, mazu, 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 nie ma tego. Tutaj jest podniesienie. Ja chcę ciebie tylko i wyłącznie wykorzystać. O tak. Żebyś ty mi się wspiął trochę, ale żeby tak podnosić od razu, to nie. To ja nie chcę. A dopiero odtąd. A tutaj wcześniej nie. A tak w ogóle to dlaczego wcześniej nie? Bo co? Bo jest za nisko? Niemożliwe. O, nowe zestawy, nowe tramwaje, o, potrójny tramwaj. No, będziemy mieli co robić na następnych odcinkach. Już widzę. No to, to wygląda troszeczkę lepiej, mi się wydaje. Tutaj jest załamanie i wchodzi na tę wysokość i ją utrzymuje. O, i coś takiego by mi na pewno bardziej pasowało niż to, co wcześniej tutaj proponował. Dobra, coś takiego zrobimy. Oczywiście. Nie, no bo wcześniej to było zdecydowanie za wysoko. Tutaj już jest tak sensowniej. No, wygląda to dużo estetyczniej, lepiej. No, gdzie na takich słupach y, postawić, kurde, ten? No nie, no bez przesady. Bez przesady. I tutaj jak strzała będziesz mknął nad miastem. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Teraz możemy zamienić ten kawałek, który nam tylko miał wyprofilować, Ten most. No nie ma tutaj takiej opcji. Wiecie, czego mi tutaj brakuje? Że po prostu podjeżdżacie do pewnego punktu, ustawiacie y, wiadukt, jaki wam by pasował. Najlepiej jakby to nawet pokazywało w metrach, tak jak jest w City Skyline. No tam lubię cokolwiek wybudować, bo no tam mogę sobie zadecydować o tym, jak to będzie wyglądało. Dobra, widzę, że ewidentnie tej drodze tutaj nie jest przeznaczone. No to jak nie jest ci przeznaczone, to nie będziesz tutaj. Bardzo mi przykro, bo nie chce mi się z tobą teraz bawić. A, a, a nie będę sobie tutaj pierniczył torów. O, coś takiego. A tamtą drogę puścimy prawdopodobnie tędy. Zaraz zobaczymy. Coś tutaj się wymyśli. Tutaj ją, o, mazu, mazu, mazu. Wyrównamy odrobinkę, aby wejść w tę szczelinkę. I tutaj jesteśmy, jesteśmy tutaj. Czy ja tutaj dam radę zejść? No ja myślę, że jest taka, kurde, ten, że damy radę, dobrze, tam, co tam, co nie damy rady. Co my nie damy rady, bez przesady. Pokaż tylko, co ty mi tutaj oferujesz, co ty mi tutaj zaproponowałeś. Dość, dość sensowny jest ten podjazd, jestem w stanie go zaakceptować, więc bierzemy. Bierzemy bez, bez marudzenia. Nam zależy na tym, żeby jak najszybciej tutaj podpiąć ten regionalny pociąg. On będzie, myślę, kończył swoją trasę w Katowicach, którą dzisiaj mam zamiar wybudować. I fajnie będzie, bo on będzie już taką pełną trasę miał i będzie można już zarabiać pieniądze, tak? Tutaj potrzebujesz pieniędzy, no dobra, no weźmy z dziesięć baniek, z piętnaście, z, dobra, z dwadzieścia. Tutaj przyspieszę trochę grę, niech, niech on trochę zarabia, bo, bo się robi jakiś dziwny tutaj problem z kasą, a ja nie chcę się tak mocno kredytować, bo yy, w przyszłym odcinku, tak, tak sobie wymarzyłem, że to będzie przyszły odcinek, no myślę, wejdziemy już w te bardzo duże prędkości, a te pociągi kosztują.
Patrzyłem na P S G, no kosztuje czterdzieści baniek, nie? czterdzieści milionów trzeba wyłożyć na jedną sztukę. Więc to nie jest taki pieniądz, wiecie. Nawet, nawet jak na grę, to trzeba trochę zarobić. Dobra, tutaj mamy to. Tutaj mamy zwrotnicowe, tu mamy tak, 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 tak. Pięknie, kurde. Panie szefie, o matko, ale tu jest ślicznie. Ojej, jej, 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 ale mi się podoba. No, powiem wam. Dokończyliśmy tę trasę. Mega mnie to cieszy. Bardzo się cieszę. Wreszcie. Na razie zostawię ją na moście. Jak przyjdą pieniądze, będą latały tędy ciapciągi już tych dużych prędkości. Jeszcze sprawdzę a propos dużych prędkości. No to wtedy pokuszę się o to, żeby zrobić go na nasypie. Bo tutaj myślę sobie o nasypie. Nie wiem, czy nie za wysoko, ale są też takie trasy, które lecą wysoko i są na nasypie. Więc spoko, damy radę. Teraz tak, światełka. Światełka są bardzo potrzebne, wręcz niezbędne. No i tutaj damy, co, co kawałek dam, dlatego że będzie tutaj linia regionalna, która będzie bardzo spowalniała ten ekspres. Czy to dobrze, czy to źle, bo ja wiem. Jak będzie trzeba, to jeżeli tutaj naprawdę się okaże to potrzebne i będzie bardzo ta linia regionalna tutaj utrudniała sprawę, to wam pokażę, co się robi. Przy okazji zobaczycie, jak nadamy priorytet temu pociągowi, bo niektórzy twierdzą, że się nie da, a ja twierdzę, że się da. Tylko to jest kwestia zrobienia tego na torach. Nie nadania mu po prostu priorytetu. Chociaż szkoda, że nie ma takiej opcji. Ale czy, co on by tutaj zyskał? No, ja wiem, nie, niezbyt wiele. I tak. I tutaj będziesz przelatywał. I teraz przemodelujemy tutaj całkowicie linię ekspresówkę. No ekspresowa nie jest, nie jesteś za bardzo, widzę, tutaj obleganą linią. No i dobra, i tak. I lecimy tutaj. I lecimy tutaj. I tutaj się kończysz. Tylko wiesz co? Ja to bym wolał, żebyś ty kończył na pierwszym peronie.
No. I tutaj oczywiście lampidło damy. Damy lampidło. Proszę bardzo. I ciapciąg będzie jeździł w tę stronę. A jak ty tutaj jesteś w stanie w ogóle to ogarnąć, że to tak? Aha, bo ja tutaj światełka nie dałem. No bo jak jeździła jedna linia, nie było potrzeby. A teraz już nie jeździ jedna, tylko jeździ ich dwie. Co najmniej. Więc damy coś takiego. I w Białymstoku, bo skończyliśmy tu i teraz będzie dojeżdżał jeszcze tutaj, tak? Do Białegostoku i stąd będzie wybierał się do Lublina jeszcze raz i wtedy dopiero będzie wracał do Rzeszowa. Tak jesteś? Chyba tak. I tutaj ja bym trochę coś pokomplikował. Chociaż nie, nie będę tego komplikował. Dobrze jest. Dobrze. Tam krosa nie robiłem. Dobra, dobra. Tutaj tak mamy, tak mamy. Ok. I w Białymstoku ja bym chciał, kolego, żebyś ty po Olsztynie możesz korzystać sobie z drugiego, ale tutaj, żebyś mi wjeżdżał na pierwszy. O, ten nasz na, na, najszybsza lokomotywa parowa poleciała właśnie. Nie wiem, czy zauważyliście. Dobra, ja myślę, że tutaj jest to poustawiane. Nie ma się co nad tym za bardzo roztkliwiać. Tak. Tak. Światełko ze złej strony ustawiłem, nie wiem dlaczego. No i polecimy sobie tutaj. No i jeszcze damy tutaj, o. A niech mają. Niech mają. Niech im jest. Tak jest. Tutaj jesteś z dobrych stron, z dobrych. Czasami mi się ustawi ze złej, więc no, muszę to sprawdzić. Dobra, i ta linia jest zrobiona i jeszcze regionalną to tylko jedną stację przerzucimy.
I tak, ona będzie z Lublina. Wypadała będzie, tutaj kończyła swoją trasę. Świetnie. I wracała z powrotem. Czy ja bym chciał, żebyś ty był na drugim? Tak, na drugim, w razie przyjadą wspólnie. Mhm. Tak, to będzie dobry, dobry pomysł. Albo nie. To nie będzie dobry pomysł. Damy na pierwszy. Wtedy jak z tamtej strony przyjedzie ekspres, to jest szansa, że wyruszy pierwszy. Dobra, okej. Ja tutaj jestem w stanie to już zaakceptować. Myślę, że wy też. I teraz le- lecimy sobie y, trasą linii regionalnej, którą tutaj pieczołowicie budowaliśmy długi czas. Tutaj na razie jest tylko po jednym światełku. Tak, ja myślę, że tutaj dwa modele jak puścimy, to będzie wystarczająco. Aha, tutaj jest nam potrzebny oczywiście dworzec, dworzec kolejowy, dworzec pod tytułem Częstochowa. Szczerze mówiąc, nie zaplanowałem dla tego dworca tutaj wyglądu. Jeżeli z jakiegoś powodu uznacie, że dworzec się nie podoba, a macie pomysł na dworzec, który posiadam, oczywiście ściągnięty, to ja śmiało go tutaj za, zaadoptuję, nie ma problemu. Tylko musicie mi o tym napisać, powiedzieć, bo no ja nie czytam w waszych myślach i fajnie by było, żebyście mi o tym powiedzieli. Tutaj uliczka, uliczka, jakaś uliczka. Ty też będziesz mógł tutaj. Ciebie wymienimy na siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Tak, no bo stówkę w mieście to jest jednak przegięcie pałki, jakby nie spojrzał. A tutaj widzę, miasto samo się rozrosło, ja tego nie robiłem. Widzę, że sami to przemianowali na siedemdziesiąt. Już te miasta się zaczynają łączyć. No, już, już widzę, już widzę, już tam wchodzą na siebie. Możemy troszeczkę kredyciku oddać i ja bym był za tym, żebyśmy go troszeczkę zaczęli spłacać, bo mamy y, ponad pięćdziesiąt mieliśmy milionów długu. Znaczy długu, no kredytu w sensie, tak?
Tutaj widzę, o, T G, o, T G W w wersji takiej, jak chciałem. Specjalnie jej szukałem też dla was. Później wam pokażę w ogóle, jakie, jakie tematy tutaj pościągałem, to no będziecie trochę na mnie pewnie krzyczeć, bo mówiłem, że komputer mi w końcu nie wytrzyma i pewnie serię uwalę, ale powiem wam, cieszę się, kiedy mogę, kiedy mogę tutaj się pobawić jakimś modelem razem z wami, kiedy, kiedy możemy zobaczyć coś, coś nowego. To, to nie jest tak, że ja nie chcę, tylko naprawdę bardzo, bardzo się ograniczam ze ściąganiem, dlatego że ja bym chciał wszystko. I naprawdę jakbym tutaj zaczął y, się rozbudowywać, to byśmy nad jednym miastem tydzień czasu siedzieli. Ale po prostu nie chcę. Dworzec. Ja bym chciał dworzec zobaczyć. Ja jestem za tym, nie, nie za tym. Nie, taki już był. Ciebie byśmy dali do Częstochowy. Nie, nie za wielkie to? Nie, no za wielkie. Taka landara troszkę. Wiecie co? Taki mamy, ale możemy go sobie powtórzyć. A czemu nie? Tutaj w Częstochowie go nie było. I nie ma. Nie, czekaj, za bardzo, za bardzo, kolego, takie coś byś zrobił. Czy tutaj na krawędzi go postawić? Hmm. Dobra, to ja wybiorę taki, co damy radę go wygiąć. I oczywiście taki sobie weźmiemy i wygniemy. Tylko zaraz, który, to, który ty byłeś? Ten się będzie ładniej nam giął. Byłoby fajnie. I ten flexible. Pokaż, jaką ty budkę w ogóle nam tutaj proponujesz. Coś takiego. Ja bym chciał tak, dwa tory, trzysta dwadzieścia metrów, du- dużą prędkość, no niech będzie już zelektryfikowane, wiadomo. I teraz, co ja bym chciał, żebyś ty mi... Aha, takie coś. Wiesz co? Ty byś mógł. Tutaj nawet, nie? Czy tak?
Dobra, wie, wiecie co? Wygniemy go najpierw, nie będę kombinował. I ja bym go nawet dał gdzieś, może tutaj? Co ty tam? Ale tych modeli przyszło. O kurczę, ale zabawy będzie. Tam jest jeszcze kolejka wąskotorowa i zaczyna mnie korcić. Yy, już mnie zaczyna tak swędzieć powoli, żeby, żeby wam zrobić tutaj kolejkę wąskotorową. I coś czuję, że zapcham ten komputer i, i tyle, i tyle będzie. Ale może to jest warte po prostu, może, może to tak właśnie ma wyglądać, żeby się naprawdę pobawić. O, coś takiego byśmy tutaj dali. Coś takiego. Już muszę zacząć wymieniać autobusy, bo żyć mi nie dadzą. Już tam się wszystkie pokazują modele, które potrzebują. Już się wcale nie dziwię, one już po trzydzieści lat mają. Nam tutaj w grze strasznie ten czas leci. Kurczę, jak on ucieka. Bardzo mocno. No taka prędkość, powiem, nie jest zadowalająca, ale tutaj Regio ma latać, więc też nie przesadzajmy. To nie, nie musi być jakaś potężna, ogromna prędkość. Nie wiadomo po co, nie wiadomo komu. To nie będzie aż tak fruwało. Tutaj sto dwadzieścia będzie leciał. Też dobrze. No bo tutaj łuk potrzebuję. Ja tutaj wyprowadziłem sobie wcześniej. Bawiłem się z tym za długo, wiecie. Przed, przed, przed nagraniem usiadłem. Zacząłem tutaj y, rozplanowywać dla was linię. I jak zacząłem ją planować, to doszedłem do wniosku, że prawdopodobnie nie będę w stanie tego tutaj postawić. I tak zacząłem tutaj lawirować. Nie wiem, czy widzicie, tutaj jest tak, yy, no po przekątnej jest zrobione mocno i jest do, yy, dotknięty do tej wcześniejszej magistrali. Nie mogłem w ogóle ani wysokości wyłapać, yy, ani tutaj mi nie chciało przepuścić przez, yy, przez drogę. Kurde, bawiłem się z tym, żeby nie skłamać, ja wiem, z czterdzieści minut. No i dobrze, i teraz tu damy, tu, tutaj, ciebie też damy tu, o tak, o tutaj i polecimy. Wiecie co, ja tutaj zrobię takiego krótkiego krosa, tak zwanego krótkiego.
Tak, taki nam wystarczy. Tutaj lata regio, więc nie przesadzajmy. Niepotrzebna nam jest tutaj jakaś ogromna, potężna prędkość. Aha, to, to jest taki numer, że tak zrobimy. Dobrze, to może zróbmy to najpierw w tę stronę. O, ile się tutaj da. I teraz z tej strony spróbujemy. O, i wyszło. Co prawda prędkości tutaj nie powalają na kolana, ale nie ma problemu. Zmieściliśmy się? Zmieściliśmy się. Jesteśmy tutaj i teraz światełko. To mamy, tutaj mamy. Tutaj nam będzie oczywiście potrzebny standardowo krosik. No to tak, lampidło, lampidło, krosik. Tutaj możemy sobie oczywiście polecieć tym krosem, tak jak nam się żywnie podoba. Ale to jest linia regionalna, dlatego tutaj nie zamierzam uzyskiwać jakiejś prędkości, nie wiadomo czego, nie wiadomo po co. Wymianę zarządzę po nagraniu. Mam nadzieję, że to będzie w, będzie w porządku, że wytrzymają. No i tutaj musimy wyprowadzić oczywiście już magistralę w tamtą stronę. I tak. No i jak najwięcej, ale bez przesady. O, coś takiego. Coś takiego. Lampidła musimy dać. Damy tutaj lampidło, jedno, drugie. Krosik. Standardowo. I tutaj sobie zaczniemy z tej strony. I daj mnie jeszcze na tę stronę. No i w porządku. I tak nam, tak nam to wystarczy. On i tak nie będzie korzystał z tych krosów. Raczej tutaj nie przewiduję takich, taki, takiej, takiej zabawy. Nie, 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 tego nie będzie. I tutaj musimy się podpiąć. Znaczy musimy. No nie musimy, ale byłoby fajnie. Dobra, tak. Tutaj mazu, mazu, mazu. Wy tego nie lubicie, a ja to muszę robić. I przejedziemy torem tak na raz. Na jeden raz. Pyk.
Dobrze, super. Prędkość jest bardzo fajna. Ja jestem mega zadowolony, więc... I tutaj takie coś. I takie coś. Subcio. Mamy go. Czekaj, czekaj, kochany. Ty, aha, ty jesteś tamtym regionalnym. Ty jesteś którym? A, ty jesteś właśnie tym, który mnie interesuje. I teraz tak zrobimy. Tutaj będzie tak przejeżdżał, a tutaj będzie jechał tak. No i, i bardzo dobrze. Zanim zaproszę Was na przejażdżkę, dokąd będziesz jechał? Do Katowic. Zanim Was zaproszę na przejażdżkę, yy, przypomnę tylko, żebyście wypowiedzieli się na temat tej Częstochowy. Czy taki dworzec, czy inny dać tutaj. Mogę go w każdej chwili przesunąć. Linię autobusową puścimy w przyszłym odcinku albo puszczę go poza odcinkiem. Zobaczę, jak to tutaj będzie się yy, otwierało. Cała ta sytuacja. Najpierw niech się rozjeździ troszeczkę. No i zrobimy sobie, dokończymy tutaj Katowice. Bo Katowice, widzę, już potrzebują, no bardzo mocno potrzebują dodatkowego autobusu. No widzicie. I jakiegoś połączenia. Nie, nie chcę tego łączyć autobusowo, bo jak połączę to autobusem, to koniec, ale coś będziemy musieli pomyśleć. Dobra, na razie, na razie tyle ode mnie. Dziękuję Wam, że byliście. Do zobaczenia do następnego odcinka. Hej!